Na profilu otworzyć nawias H T T P S dwukropek dwa slash x kropka com slash znak zapytania S równa się dwadzieścia jeden and F B C L I D równa się I W Z X H zero B G N H Z W zero C M T A E A R pięć G siedemnaście N U I rów, z myślnik R V D Q C C P Z L M jeden A V M osiem Q K osiem Y R E Z O S D H F B jeden O L E G E B małe M dziewięć K A H V G L I N P dwa W G I Z P W myślnik dolny A E M myślnik dolny R R Q D X myślnik dolny C S myślnik dolny U T Jezu jeden J A I myślnik R W zamknąć nawias.